Dzień dobry. Patrzcie, jaki piękny wschód słońca nas wita. Dzisiaj, ku pewnie waszemu zaskoczeniu, rzeka Wieprz. Powracam tu po kilku miesiącach. Byłem może z raz czy dwa razy, raz na wiosnę, raz w zimie. No i zobaczymy. Tutaj znajomi mówili, że jakieś kleniki zaczęły brać. Trochę woda podskoczyła, ale z tego, co tutaj teraz jechałem, to jest dość nisko i widzę też trochę tutaj spadła. Wybrałem sobie takie przypadkowe miejsce. Podobało mi się, że tutaj był taki zjazd i siedzę tak jakby równo z taflą wody. No i co, będziemy zaczynać dzisiaj bardzo prosto. Wziąłem sobie zamrożoną zanętę, którą zostałem po Bugu, dość mocno domoczona. Myślę, że nawet za mocno na ten wieprz. Tu też są robaki, one wiadomo troszkę tam szczerniały. Mam też troszkę takich topionych, też takiego gorszego sortu. Troszkę takiego kastera spinek, pinki. Tego sobie troszkę dam na wierzch. I zanęcę trzy cztery koszyczki. Ja już sobie tutaj wygruntowałem. No, nie ma za wiele do roboty. Dno w miarę równe. Ja przed takim zakrętem siadłem. Może lepiej było na zakręcie, ale tu właśnie fajna, wygodna miejscówka. Wędka trzy trzy dzisiaj. Na razie jedna. Raczej jedną zostanę, chyba że jakąś ukleję bym złapał i zobaczył, że tutaj drapieżnik chodzi, to wtedy bym przepolował. Zanęcę sobie dużą czterdziestką i będziemy zaczynać. Mam nadzieję, że coś tam się zadzieje. Może jakiś leszczyk by się trafił. No, taką czterdziestką. Trochę większą. trzy cztery podam i myślę, że zacznę łapać. Hamulec przykręcam. Do wędkowania mam tylko pinkę grube. Mam jakąś mieloną kukurydzę. Mi zostało z zawodów. Już sobie obrałem azymut. <clears throat> Zaklipsowałem. I rzucam bardziej tak z nurtem. To i tak znosi tutaj do, do środka, do rynny, więc no tak ma być. Chcę łapać w nurcie. Największy. Tu jest dość płytko, myślę, że około pomiędzy coś metra, półtorej metra. Więc bez szału, ale w niczym to myślę nie przeszkadza. Podam ze cztery takie. Oj, ledwo co do klipsa. Spotkałem znajomego, jak przyjechałem, siedział tam wyżej rzeki. To myślę, jadę gdzieś dalej. Odsunę się kawałek i tak sobie wybrałem takie miejsce.
Stawiam wędkę tak jakbym wędkował. Ustawia się koszyczek. Opróżniam. Mam nadzieję, że to będzie u mnie czy-, czynne wędkowanie. Jakieś może płotki, krąpiki też będą. Więc dam tylko cztery na początek. I zobaczymy, co to ten wieprz da. Dzisiaj tak skromnie jedna półeczka. Trochę robaków. Zaczniemy siedemdziesięciocentymetrowym, jakimś mniejszym, osiemnaście na zero dziesięć. Tu mam metrowy. To go sobie troszkę skrócę. No jestem ciekaw pierwszego rzutu. Jak to zwykle bywa. Człowiek podekscytowany. A później znowu wracam na Bug. Potrenować przed zawodami okręgowymi, feederowymi u mnie. Właśnie w okręgu. Będą na rzece Bug, na Woli Uhruskiej. Dwa dni, sobota, niedziela. Jakoś mi się udało dostać chyba z szesnastego czy siedemnastego miejsca na dwadzieścia osób z Grand Prix, które się kwalifikowało. I na początek dwie pinki. Tutaj zestaw na sztywno, akurat z federlinkiem. Hamulec. I jedziemy. Na razie daję trzy cztery minuty. O, coś skubło i skubie malutkiego. Może będzie zabawa. No powiedzmy sobie, że o szóstej zacząłem. Do jedenastej, do dwunastej, jakby się coś lepszego działo. No i co, trzeba przerzucić coś na początku. Pyknęło parę razy. Najpewniej ukleja. A, jeszcze. Tak Nie jestem przekonany, czy to jest do końca czyste miejsce. Gruntowałem tylko gruntomierzem, niby się wydawało ok. O, już przyponu nie ma. No to ładnie. Jakiegoś wielkiego zaczepu nie było. No to nic, damy zero jedenaście. szesnaście na zero jedenaście. I znowu dwie pinki, parę może żywych dam też tutaj teraz. Mieszanka naprawdę fajna, klejąca. Taka leszczowa. Zazwyczaj takie na buk robię. Taka mi się ostała. I zobaczmy. Tutaj za bardzo z nurtem nie powalczę. I tak mi znosi. Tutaj prawie na sam środeczek. Nie będziemy z rzeką walczyć. O, coś stuknęło znowu. Wow, teraz lepsze było stuknięcie, ale chyba nie zaciąłem. A nie, jest coś małego. Heh, fajnie stuknęło. Mam nadzieję, że to nie ukleja tak waliła. Płoteczka. No to spoko.
Na razie drobnica. A później będę podpinał małą kukurydzką. Zobaczymy. Jest. Pewnie znowu mała płoć. No ale trzy trzy wędką. Fajnie i przyjemnie. No, takie płotki już czuję fajnie. Jest już troszkę większa. I jednak na razie zdecydowałem się zostawić ten koszyk, który nęciłem, czyli taki w miarę większa, czterdziestka. Mam dużo tego towaru. Są płocie. Dopóki będą, to będę dawał ten większy. Liczę, że coś tutaj fajnego podejdzie. Dobra, ja sobie będę odławiał tą drobnicę. Jakby coś się takiego w miarę średniego już pojawiło, to wracam z relacją. Minimalnie lepsze branie, ale cały czas płocie małe. Hmm, nie narzekam. O, teraz już mieszanka się nie wypłukała do końca, więc wiem, żeby jej jakoś tam strasznie mocno nie ubijać. Lecimy. Wow. Poszedłem po statyw, żeby zacząć nagrywać brania. Rzuciłem na jeden ząbek kukurydzy, bardziej na pół. I jest ryba, dość mocne branie. Fajna rybka będzie. Nie wiem, na co bym stawiał. Tak bije dość mocno, to może i na leszcza? Ładna płoć. Ale się pięknie zaczyna. Na kukurydzę, ryby na wieprzu. Co to będzie? Abym zobaczył, co to będzie. Płoć taka ładna czy kleń, bo już skupiałem. Wow, ale piękna płoć. Patrzcie. Coś wspaniałego. Widzicie na ząbek kukurydzy. Wow. Patrzcie. Leć malutka. Może troszkę dalej ją tutaj wypuszczę. Poszła. Coś pięknego taka płoć. Kurczę, wiecie co? Spróbuję chyba jeszcze raz na tą kukurydzę. Długo nie musiałem czekać na branie. A jak ma być taka selektywna? Ale już naprawdę pięknie waliło w szczytówę. Już prawie zacząłem nagrywać. Akurat ustawiałem tutaj statyw i takie branie. Dobra, rzucam, jedziemy.
Na kukurydzę jeszcze oddałem dwa rzuty i nic tak się nie działo po kilka minut, więc wróciłem do robaków. Teraz dwa grubsze, rubinowy i biały. I jest chyba znowu fajna płoć, nie taka jak ta ostatnia, ale czuję opór. A, jeszcze koszyczek nie wypłukał. Dobra, za duża nie będzie. Krąpik. Czyli ten koszyczek troszkę za mocno biłem. Nie za duży krąpik.
Dzień dobry, dokumenty do kontroli poprosimy i ryba.
Nie ma.
Teraz mam rybę na dendrobenę podpiętą rubinem. Troszkę lepszą niż wcześniej. To już chyba okoń nie będzie. A teraz dość łatwo pod koniec idzie. Ciekawi mnie gatunek. Stawiam na płoć albo krąpia. Patrzcie, leszczyk. Kolejny leszczyk. Ten minimalnie mniejszy. Taki ze dwieście. Ale jest leszcz. Dobra, to ścinam. No ja ścinam teraz dendrobenę. Jak już drugi leszczyk, to może jest ich tam więcej i są większe. Piękny. Wypuszczamy. I leć po mamę albo tatę. Znowu założę dendrobenę i zaraz w międzyczasie sobie trochę jej zetnę. Nie takie mocne branie, ale na dendrobenę podpiętą rubinem. Jakaś mniejsza ryba. No jest ciekawie cały czas. O, chyba jaź mały, tak widziałem po buzi. A nie, okoń. Właśnie po takiej rozwartej mordce. Okoń już taki prawie pod wymiar. O, zawarga. Puścimy gościa. No możliwe, że tu się okonie wkręcą. A teraz taki malutki kawałeczek dendrobeny i rubina spróbujemy. Tu już dendrobena wkrojona. Fajna, mokra taka mieszanka. I lecimy. Przestój nawet na dwa rubiny. Założyłem teraz dendrobenę. Podpiąłem małą pinką. O, jest ryba. Ugrzęzła w zielach, ale już znowu jest. A, jakaś taki średniaczek. Okoń znowu? Tak. Na dendrobenę okonie mi się wkręciły. Ten już wymiarowy. Fajnie na tej wędce trzy trzy to już się wszystko ugina i pracuje. Patrzcie, jakie okonisko ładne. Puszczamy kolejnego gościa. Płyń sobie. Wiaterek ruszył, może dobrze. Kawałek kukurydzy, rubin i zobaczymy. Jeszcze branie.
Stawiam na płoć. Co to będzie? Zaraz zobaczymy. No dobrze mi dzisiaj te ryby się trzymają mimo tego zielka. Na chwilkę się zatrzymują. Po chwili wychodzą. O, już pochwaliłem. Dobra, wyszło. Okoń znowu? Ech, jednak ten wkrojony gnojak to była chyba zła decyzja. Za dużo tych okoni przyszło. Teraz na pinkę nawet biorą. Dobra, leć. No jest znowu coś konkretniejszego, a już miałem ściągać i brać się za donęcanie. Taki jest mój plan. I na, i na pewno tak zrobię już. Co by to za ryba nie była. Oby to nie był okoń. Już teraz na pewno donęcę bez wcinania gnojaka. I mam nadzieję, że jeszcze jakiegoś leszcza bądź piękną płoć uda się wyrwać z tej rzeki. O! Tu w te zaczepy wchodzą te ryby, ale zazwyczaj one wychodzą. Zobaczmy, jak będzie tym razem. Powiem, fajne podejście. O, wyszło. Myślę, że będzie to leszczyk chyba tak się świecił. Albo krąp. Kurczę. Podejdźmy tu bliżej. Widać, trochę poziom wody spadł ostatnich kilka dni. O, jest leszcz. Taki za dwieście pięćdziesiąt trzysta punktów. Wezmę go już tutaj do mnie. Małe to są te leszcze, ale cieszą. Już fajnie walczył, plus to, że ja wszystko pod nurt holuję. Taki leszczyk. Spadówka. Teraz na metrowym przyponie byłem. Zdejmuję przypon, podnęcę sobie nawet więcej, z sześć takich koszyczków. I zobaczymy, z jakim efektem się spotkam.
Wypuszczamy piękną rybę. Ale branie, sami widzieliście. Masakra, może będzie większy kleń. Oby. Już idę z podbierakiem tam bliżej. Ale walnięcie. Trzeba czekać teraz dłużej na brania, ale patrzcie jakie branie. Poezja. Ale idzie tam dalej. Jak będzie trzeba, to tam po niego pójdę. O, teraz już się nie wydaje ciężki. Ale branie potężne. Kleń podobny do pierwszego. Jakie ten kleń robi branie. Ja pierdzielę. Ten troszkę grubszy. O, tego sobie zmierzę tak dla odniesienia. Nie ma żadnej drobnicy. Same fajne ryby. Patrzcie, jak zapięty leciutko. Tutaj na trawce go położę. Raczej trzydzieści parę. Piękna ryba, piękne branie. trzydzieści pięć i pół. Ucik. Chciałem go ładnie wypuścić. No nic. <laughs> Jedziemy dalej. Fajne branie na początku. Ale po chwili się zorientowałem, że to coś napłynęło. W tym przypadku gałąź.
Przetestujemy przypon, ale nie, ten zero jedenaście bardzo mocny. Dwa klenie już wyholował. Ryjce z robakiem. Moja druga ukleja dzisiaj. Za to właśnie lubię ten dzisiejszy dzień i ten wieprz, że drobnicy tu dzisiaj nie uświadczam. Na początku jakieś parę płoteczek, a teraz nawet jak pinki zakładam, to akurat teraz się ukleja trafiła, tak to miałem wcześniej dwa klenie, leszcz mały, więc spoko. Drobnica na zawodach, tak, można odławiać szybkościowo, w międzyczasie jakiś bonus, a tak rekreacyjnie to średnie i większe ryby by się chciało. No już coś tłucze. Co, czyżby teraz po południu się ukleje ruszyły? Już mamy chyba godzinę jedenastą, jeszcze z godzinę i ze mnie starczy chyba. A teraz coś małego, chyba ukleja. Jednak mamy godzinę dziesiątą, no ale tak jak mówiłem, jeszcze jest godzina, czyli cztery godziny wędkuję. O, płoć. Chciałbym jeszcze klenia, takie atomowe branie zobaczyć. Plus może jakiś większy by się trafił po czterdzieści. No naprawdę sportowe, waleczne ryby. Dobra, będę kończył. To znaczy ja jeszcze sobie posiedzę z pół godziny, poopalam się, zdejmę kamerę, jakby coś się trafiło lepszego, to oczywiście wam pokażę. A na razie taka drobnica co chwilę ukleja, płoteczka, więc już wam to oszczędzę.
No jeszcze tak sobie siedzę, wędkuję, troszkę ukleja męczę. Teraz założyłem dendrobena, patrzcie, <laughs> płoteczka taka mała. Ale klinisko przywaliło. <laughs> Prawie mi wędkę wyrwało, patrzcie. Tak haczyk rozgięty. Troszkę też mój błąd, moje lenistwo. Powinienem zmienić wcześniej haczyk. Już nim przełowiłem dwa klenie, no ale tak to jest. No dobra.
Na pewno tu jeszcze zajrzę na wieprz, może za tydzień, więc do następnego. Na razie, hej.
Jeszcze taka płoteczka. Już jak wygięło haczyk, to jeszcze próbuję na tego klenia przypolować. <laughs>